Dobra, to chyba już nie jest takie śmieszne, że każdy vlog się zaczyna od robienia kaw. No mogę wam powiedzieć, że mam wyjątkową sytuację, dlatego że przedwczoraj szedłem na ulicę i do mnie się podbiła taka osoba, która rozmawiała po angielsku i powiedziała, że hey, I'm watching your videos. I'm like, i ja tak sobie, no dobra, no jakby czemu po angielsku? Bo kiedyś Polacy tak robili, że nie chcieli ze mną rozmawiać po... Widzieli moje, nie wiem, co się robiło, nie wiem, w Warszawie tak było szczególnie, że jak widzieli moje imię i nazwisko po angielsku, ja mówiłem im po polsku, nawet pisałem tam coś na przykład na Facebooku, pisałem po polsku, oni do mnie odpowiedzieli zawsze, cały czas odpowiadali po angielsku. On powiedział, że nie, jestem Holendrem i jakby sam jestem z Holandii, w moim wieku mniej więcej, może trochę młodszy. Powiedział, że no, wybrałem Polskę i mieszkam teraz tutaj. Następnego dnia zaprosiłem go do siebie i wiecie, co on wziął ze sobą? To. Jeżeli chodzi o słodycze, wiem, że wschód ma dużo Jesus Christ. Zaoferowanie, ale coś takiego jeszcze w życiu nie próbowałem. I może to nie dotyczy Polski, ale przynajmniej w tym kraju mogę się dowiedzieć o takich nawet rzeczach, o rzeczach europejskich. Opublikowałem to na Insta i każdy mnie po prostu mówił, że Roman, Roman, potrzebujesz postawić to na kubek. To zrobić tak, żeby to było... No i teraz powinienem czekać. Dobra, chyba mogę już próbować. Słona karamel. Pamiętam, że po raz pierwszy spróbowałem ją w Polsce i mówiłem sobie, no tam w 2016, 17 gdzieś tak. I mówiłem sobie, że nie, u nas to nigdy nie przyjdzie, u nas to nie, u nas to nigdy. Jednak ta słona karamel się pojawiła w następnym roku. <clears throat> To jest takie, co mi się wydaje, że nie można nawet zrobić w domu, bo zobaczcie, takie sprasowane. Ciekawe, czy można je kupić w Polsce. Słuchajcie, dzisiaj mam taką akcję. Kiedyś rozmawiałem ze swoim znajomym, tutaj z kolegą, można powiedzieć, w Warszawie i powiedziałem, że nigdy nie byłem na żadnych protestach, czy tam jakichś takich rzeczach w Naddniestrzu, bo u nas no co, u nas no cisza i spokój, w ogóle nikt nie protestuje, wszystko jest super, wszystko jest ładne, wszystko jest zgodnie z planem. No i zaprosili mnie na jeden z protestów tutaj w Warszawie, który się nazywa Strajk Kobiet. No mam pojęcie, ale tak nie się nie zagłębiałem w ten temat. Więc zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mogę wejść?
Ja się nie spodziewałem tego.
Ja muszę sobie na kanapie postawić czy coś na stoliku.
Aha. Dzięki. No właśnie, siedziałem sobie w Naddniestrzu, no całe życie mogłoby tak minąć po prostu. Za każdym razem tutaj w Warszawie odkrywam sobie nowe miejsca i to mnie fascynuje naprawdę. Kurde, no to jest niesamowite. Zobaczcie, ile tutaj światła. Ja sobie kupiłem jedno światło i jestem zadowolony, a tutaj macie, wiecie. No i z tego co rozumiem, to teraz czekam tylko na transport i dźwięk. Chyba tak. Kurczę, jestem ciekaw, jak to można wychodzić na ulicę, protestować. W ogóle jak to można to robić? Jak na to ludzie reagują? <laughs> To mnie fascynuje też w tym kraju. Z jednej strony rozumiem, że tego podziału politycznego, którego jak na przykład no, dajesz wywiad jednej gazecie i później ci piszą, że no, nie ta gazeta, albo tam dajesz wywiad innej gazecie, ktoś, jakaś część społeczeństwa pisze, że nie ta gazeta. Ale no cóż, przynajmniej się nie nudzicie. Właśnie dostałem taką to właśnie wiadomość od osoby, która mnie zaprosiła. Powiedział, że Roman, zaraz zobaczysz, że u nas w Polsce jest jednak bliżej wschodu niż zachodu. Chodźmy, zobaczymy, jak to jest bliżej, <laughs> jak to jest daleko. Bo cały czas to słyszę, ale no zazwyczaj z tym się nie zgadzam. Dobra, to zobaczymy. Ale powiedział, że ze względu policji to będzie wschód. Dobra, lecimy.
Tak. To byś sobie tam, wiesz co?
Nogi albo na górę możemy plecak, chociaż masz tam materiał. Drugi jedzie za nami.
Tak?
Co oni sprawdzają zazwyczaj?
Wszystko, nawet mówię ci, kurwa.
Zobaczysz, jak u nas wygląda godzinne sprawdzanie samochodu.
Tak?
Tak. O, tu stoją. Z lewej. Dojechaliśmy do Żabki, czyli tutaj w połowie tej drogi, co tak jechaliśmy tu, był sklep Żabka.
Mhm.
To dojechaliśmy na ten dystans, nie wiem, 300 metrów, to jest może 400 i godzina.
I znowu.
5 samochodów, jeden tajniak, 5 radiowozów migają.
Jeszcze sprawdzę.
Testy mi robili na coś, na tamtoś, wiesz o co, chociaż nie wiedzieli, ja tak siedzę, mówię, kurwa, serio, mówię.
Sytuacja taka, po raz pierwszy nagrywam tak blisko policji. 3 minuty, jak podjechała policja od razu do tego wózku i zaczęli po prostu kontrolę. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało wszystko. Ale jak widzicie, tam w tle nas kontrolują. <laughs> Jakby ja co się dowiedziałem, że trzeba tak zrobić, żeby my nie dojechaliśmy do tego miejsca, tak, żeby po prostu zrobić taką kontrolę.
Ten.
No, trzy tych, tak. I nasz samochód. Tak to ze strony wygląda. Ale jednak chciałem powiedzieć, że kurde, no miło rozmawiałem i u nas tak nie rozmawiałem miło. <laughs> Może taki trafił, tak, ale no, że macie taką rozmowę, dialog i to dla mnie zaskakuje to naprawdę.
Kolejna ciekawostka i kolejna rzecz, którą się dowiedziałem, że istnieje takie coś jak Warszawa Główna, bo myślałem, że tylko istnieje Warszawa Centralna. I właśnie się dowiedziałem tak, że będą zamykali Warszawę Centralną, a to jest miejsce, w którym no, dużo związanego mam. I teraz będą otwierali. Kiedy będzie to otwarcie? Aha, 14 marca. My mamy sobie kolejny postój, policja pojechała za nami i też nas pilnuje tutaj, więc z pół godzinki tutaj stoimy, a dalej czekamy na...
Rozwój sytuacji.
Tak, <laughs> na rozwój sytuacji. Zobaczymy, co będzie dalej. Póki co mogę sobie zwiedzić tą Warszawę Główną. Czyli mamy tutaj remont. Szczerze myślałem, że w Warszawie to tylko istnieje centralna i tyle. <laughs> No, centralna wschodnia i zachodnia i tyle jakby. Dobra, opowiadam, jak to było. No, kręciliśmy ile? Z pół godziny chyba gdzieś kręciliśmy. Fajnie to wygląda, w sensie ja fajnie, no kurde, no dużo policji. Jeszcze tyle policji nigdy w życiu nie widziałem. <laughs> Jezu, ile policji. Policji naprawdę jest dużo. Ale staliśmy tam autem, bo tutaj na pewno nas nie przypuszczą. Jezu, ile ludzi. Nie możemy sobie znaleźć, nie możemy znaleźć, gdzie możemy wejść.
Słuchajcie, to jeszcze...
Za wszelkie szkody materialne i niematerialne poniesione przez nas w trakcie bezprawnych działań.
O co dziś protestujemy? Powiedziałam, że teraz chodzi nam o wszystko.
Zrobią nam drugi kordon.
Proszę zejść na chodnik.
Proszę zejść na chodnik. Proszę zejść na chodnik.
Słuchajcie, policja będzie tak robić, będzie się rzucać na pojedyncze osoby, licząc na to, że któremuś z was. I teraz przypominam, od każdej strony odgradzamy się banerem, nie wychodzimy za baner.
Ej, ej, zostaw ją!
Zostaw!
Grupowanie się osób jest zabronione. Policja informuje. Mamy stan epidemii.
Weźmy policję w kordon. Skoro tak lubią kordony, to bardzo kurwa proszę. To zróbmy im kordon, taki jakiego jeszcze nie widzieli. Ci, którzy nie dostali się tu do nas do środka, otoczcie policję.
Uwaga, uwaga! Tu obywatelki i obywatele. To jest legalne zgromadzenie.
No i ten. A to po to, że ty wy staliście tutaj, tak? Okej, to się... <laughs> No tak było od samego początku i tak zostało, że my mamy cały czas policję obok siebie.
Rekordy pobijamy.
Tak, dzisiaj to tak. O.
Już? Troszkę to jest rzeczy.
Zimno jest na ulicy jednak. No wróciłem. Jestem teraz na biurze albo na zapleczu tego studia, które pokazywałem na początku filmu. To są takie zabawki dla mnie. Montowałbym filmiki tutaj. Jak fajnie się znajdować w 2021, a nie w 1970. Zamykam drzwi. W jaki sposób mogę skomentować ten protest? Przede wszystkim wiadomo było tak, że no to był taki mały protest i mnie powiedzieli, że za tydzień będzie jeszcze jeden protest, czy manifestacja, czy w ogóle jest, czy się różni w jakikolwiek sposób, nie wiem. Niestety, nam się nie udało tam wjechać do środka. Wiem, że zaraz będzie jakaś burza emocji wywołana tym, co wam mogę powiedzieć, ale jestem jak zwykle w szoku, jestem jak zwykle zaskoczony. No szukałem, no już na siłę spróbuję szukać tego, jak, czyli zła policja, tak? No za każdym razem policjant podchodził i mówił: proszę pana odejść, albo przepraszam, czy pan może odejść. I dla mnie to jest ogromny szok. Ja nie wiedziałem, że można rozmawiać z policjantem, tak? Że można z nim nawet parę zdań tak się wymienić. Dla mnie, no ja pochodzę z tej kultury, gdzie ludzie zazwyczaj policjant się zachowuje inaczej. Czyli policjant się zachowuje jako władza. Zresztą nagrałem, ale nagrałem na telefon, zaraz wam pokażę. Było tak, że 4 policjantów wzięło dziewczynę. Ja nawet zobaczyłem kawałek, jak oni poszli z tą dziewczyną i zostawili ją na krawężniku.
I sobie poszli. Ej, to, że ja jestem w szoku i to, co ja wam pokazuję często na Instagramie, co się dzieje w Rosji podczas protestów, czyli w Moskwie, ciężko w głowie to sobie porównywać, zwłaszcza jak nie zgadzają się ze mną ani ta, ani ta strona. Rosyjskojęzyczni ludzie, kiedy porównuję, mówią, że weź ty tam, nie porównuj, bo nie mówię, że oni mówią, że lepszy, ale mają też kompleks związany z tym, że porównuję. Polska część, weź ty tam, po prostu chwalisz naszą Polskę, po prostu chwalę. Jest to bardzo ciekawe. Może to jest taka wspólna słowiańska reakcja, żeby reagować tak, że po prostu krytykować to, co robisz. Będę nadal to robił, bo jednak większość z was uważa, że robię coś takiego ciekawego i ja sam uważam, że ja mam ciekawą sytuację, czyli oprowadzałem turystów na Naddniestrzu. Byłem cały czas pomiędzy tymi dwoma światami, czyli światem zachodnim, bo 80% czasu spędzałem z ludźmi poza naszego światu, tak, tego wschodniego. Wychowałem się, czyli znam tamtą kulturę, naszą wschodnią. Teraz jestem w Polsce, która też jest pomiędzy, więc najbardziej was rozumiem tutaj. Nawet rozumiem to narzekanie, ale często zderzam się z taką dużą, grubą przesadą. Chciałbym jeszcze zobaczyć to w środku samego protestu, ale no przepraszam, dzisiaj nie zobaczyłem przesady ze strony policji. Zobaczyłem tylko szacunek i ludzkość. Jak ja mówiłem już wcześniej, że no ciężko, jeżeli chodzi o ludzkość między służbami albo służbami a prostymi ludźmi u nas, to nie do pomyślenia. Ale proszę mnie nie zapisywać do żadnej strony, bo nie jestem po żadnej stronie, bo przyjechałem dopiero do kraju i nawet mi się wydaje, że nie będę po żadnej stronie, dlatego że no niestety, wiecie, jak przyjechałeś z jednego świata, wybrałeś się stamtąd, miałeś tamte problemy, jak się skupiłeś na tamtych problemach, to te problemy mi się wydają, mogą się wydawać, ja wasze emocje też rozumiem, ale mogą się wydawać, że żadnych problemów tutaj nie ma. Ja na przykład naprawdę nie mogę przyjąć, ja słucham dużo ludzi, spotykam tutaj dużo ludzi i nadal nie mogę <laughs> przyjąć tego, jak ktoś tam zaczyna to narzekanie, tak jakby zaczyna, o popatrz na naszą policję, to jest taka sama jak u was i tak dalej, czy to jest w ogóle za niedługo będziemy tak samo jak w Rosji. Ja rozumiem waszą walkę, ale na pewno, po pierwsze, nie jestem obywatelem, jestem tutaj tylko gościem, mam tylko tutaj wizę. Po drugie, ja miałem troszeczkę inne doświadczenia w życiu, jeżeli chodzi o policję, jeżeli chodzi o służby, więc przepraszam. Nie jestem tutaj, żeby dzielić, jestem po to, żeby robić analizę i pokazywać, jak było tam, jak tu jest. Bo lubię to, uwielbiam to, nie będę to robił.